Cześć, to ja JJayKrakers i cześć w moim drugim odcinku z, z gameplayów z starej gry. Dzisiaj to Super Flash Mario Bros. Flashowa wersja, e, ale myślę, że będzie w porządku. Jak widać na stary Mario. Tak. Mm, bardzo znana gra. Chyba nie znam osoby, która by jej nie znała. Bardzo kultowa, może tak. Dawno nie grałem w Mario. Dlatego nie wiem, jak to trzeba zbić. Dobra. What? Dobra. Jeszcze raz. Retry. Dobra. Mm. O nie. Zmniejszył mnie ten. What? Jestem Mario, mnie nie da się pokonać. Hardcore Mario. Hardcore Mario. Yeah. Yeah. Nie wiem, czy to są checkpointy? Nie wiem. Ło! Ja myślałem, że Mario może być taki fajny. A więc znowu retry. Ale naprawdę, nie wiedziałem, że Mario może być taki fajny. Może nie fajny, e, kultowy. Nie, kultowy nie, bo jest kultowy. Hmm, dobra. Hmm. Dobra, kultowy. Hmm. Okej. Okay. Yeah. E, dobra. Może ta wersja Mario nie jest zbyt e, szczerze. Drugi raz gram w Mario dopiero. Mm, dobra. Mm, ale kiedyś naprawdę. Ja liczę tylko ten rok. Mm, to naprawdę mm, taki Mario to była moja taka mm, gierka. Żartuję.
Co wy tam, asasiny, takie nie asasiny w ogóle. Jak go załatwię? O, jakiś boss. Mhm. Dobra. Mm. Uuu. Dobra. Dobra, no to cześć do następnego. Może tak, tak. Ja teraz idę na basen, więc... Dobra. Mm. Taki to był dzisiaj słaby gameplay. Troszkę sobie pograłem. Mm, no to cześć. Do następnego odcinku z serii mm, gameplaye mm, starych gier. Cześć. Poczekajcie, tu będzie widać mój program. Ui. Dobra.